W Poznaniu.pl. Poznań w minutę.
Poznań awansował w prestiżowym raporcie Europejskie Miasta i Regiony Przyszłości 2025, przygotowanym przez FDI Intelligence. Stolica Wielkopolski zajęła drugie miejsce w kategoriach przyjazność dla biznesu oraz kapitał ludzki i styl życia, a w klasyfikacji ogólnej znalazła się na piątej pozycji. Poznań ma nową komfortkę. To już 15. w mieście. Tym razem komfortka, czyli pomieszczenie do zmiany środków chłonnych u starszych dzieci, młodzieży i dorosłych osób ze szczególnymi potrzebami, znalazła się w zakładzie opiekuńczo-leczniczym i rehabilitacji medycznej przy ulicy Mogileńskiej. Kilkadziesiąt wiekowych poznańskich hydrantów przeszło gruntowną renowację, odzyskując dawny blask. Hydranty będą wracały na ulice Poznania pojedynczo, kiedy inne będą wyłączane z użytku. Trafią przede wszystkim na Stare Miasto, ale też na Wildę i Łazarz. Szykują się kolejne zmiany w Warcie Poznań. W czwartek 13 lutego dyrektor sportowy Dawid Frąckowiak zrezygnował ze stanowiska. Wydał oświadczenie w tej sprawie, w którym napisał między innymi, że nie potrafi być częścią czegoś, z czym się nie zgadza i z czym nie potrafi się utożsamić.